Bądź mną. Level 19. Pracujesz jako dostawca pizzy. Praca sezonowa. Przerwa w pracy. Siedzisz z kumplem i widzisz, jak kręci sobie jointa. Prosisz go, aby skręcił też tobie, bo jak ty coś skręcisz, to przypomina to wysuszoną larwę. Gościu kręci ci najlepszego jointa, jakiego widziałeś w całym swoim życiu. Przerwa się kończy, a ty dalej nie możesz przestać się jarać tym, jaki zajebisty jest twój joint. Kolejny telefon, już jedziesz. Zatrzymujesz się na osiedlu domków jednorodzinnych. Szykujesz się do wyjścia z samochodu, nagle w lusterku widzisz bagiety spacerujące z psem. Co mam robić? Gdy zbliżają się do twojego samochodu, psu zaczyna odpierdalać. Wrzucasz swojego idealnego skręta do pudełka z pizzą. Bagiety pukają w twoją szybę, a ty opuszczasz ją. Pies próbuje dostać się do samochodu. Oblewasz się zimnym potem, mówisz: hehe, spokojnie piesku, nie dla ciebie ta pizza, hehe. Bagiety przepraszają za problem i odciągają psa. Trochę się zesrałeś, ale musisz dostarczyć jeszcze pizzę. Dostarczasz ją i odbierają jakiś szesnastolatek. Wygląda na to, że jest ich tam jeszcze kilkoro. Nie dostajesz napiwku, ale nie przeszkadza ci to, bo i tak się czujesz, jakbyś oszukał przeznaczenie. W samochodzie orientujesz się, że zapomniałeś wyciągnąć go z pudełka. Postanawiasz wrócić tam i jakoś się wykręcić, że coś było nie tak z zamówieniem i przywiozłeś im złą pizzę. Zauważasz przez okno, że chłopaki palą już twojego doskonałego papieroska w kurw mocno. Bagiety widzą, że coś jest nie tak. Ich pies zawraca, biegnie pod drzwi do tego domku i zaczyna ujadać. Ja pierdolę, chowasz się do samochodu i patrzysz, co będzie dalej. Policja wbija do środka, konfiskuje twój towar i zabiera ich na komisariat. Co ja odjebałem? 2 dni później czytasz w newsach o tej sytuacji. Nie żałujesz niczego.